Witam w dzisiejszym odcinku coś fajnego, czyli kolejny karabinek od Amoeby, czyli właściwie od firmy ARES. Coś fajnego, ponieważ sam używam od roku Amoeby i uważam to za naprawdę rewelacyjny karabinek, świetny system, więc w tym wypadku zdecydowanie w ciemno polecam. Mamy piękne pudło, instrukcję obsługi z bardzo ładnie, wyraźnie opisanymi częściami. No jakby pudło. W pudle mamy replikę, magazynek i wyciąg. Pudło odłożymy, żeby cokolwiek było widać. I tak wygląda Amoeba. Jak zapewne zauważyliście, nie mamy w komplecie baterii ani ładowarki. Za chwilę o tym powiemy. Karabinek Ameby jest, Amoeby właściwie, jest naprawdę rewelacyjnie wykonany. Ameba ma tą cechę, że właściwie większość swoich produkcji robi z tworzywa sztucznego. Czyli cały body tutaj jest wykonany z tworzywa sztucznego. Z tworzywa sztucznego wykonany jest również front grip, czyli wszystkie szyny RIS. No i oczywiście chwyt pistoletowy i kolba. Prowadnica kolby jest oczywiście metalowa, tak samo jak lufa zewnętrzna. Składane przyrządy celownicze, przynajmniej te. Tutaj mamy również wykonaną szczerbinkę z tworzywa sztucznego. Natomiast mimo iż jest to tworzywo sztuczne, to trzeba pamiętać, że jest to inna klasa tworzywa sztucznego. To nie jest ten sam plastik, z którego są wykonane boje za 400 parę złotych, czy Spartaki, czy Dragony, czy tego typu karabiny. Jest to naprawdę bardzo solidny, bardzo fajny plastik, nie ma tutaj żadnych luzów, nic nie lata, wszystko jest idealnie spasowane. Porównując to raczej bliżej, znaczy bliżej właściwie moim zdaniem nawet trochę lepiej niż w wypadku replik G&G z tworzywa sztucznego. W żadnym wypadku tego plastiku bym nie porównał do tanich Chińczyków. Także mimo że to tworzywo sztuczne, to naprawdę jest świetnie wykonane. Matowe, bardzo fajnie leży, bardzo fajnie ukształtowane jest body. Nie wiem, czy widać tutaj rozszerzone gniazdo magazynka. Tak więc mamy zrobione tak jakby fabryczny magwell, tak aby tymi magazynkami trafiać na ślepo prawie. Mamy tutaj naprawdę Fajne, szerokie gniazdo, przy okazji też tworzy nam bardzo fajny chwyt. Ale okej, jedźmy jak zwykle od końca. Mamy tutaj kolbę. Kolba jest składana. Przesuwanie kolby, tak jak w zasadzie w prawie każdej innej kolbie z rodziny M4, czyli wciskamy i przesuwamy. Fajnie rozwiązana jest natomiast klapa z tyłu, ponieważ pamiętamy, że w Chińczykach musimy to wyciskać, zdejmować gumę i w ogóle robić kilka innych czynności. Tu mamy tylko jeden przycisk, który przesuwamy i otwieramy klapę. I to wszystko. Żadnych stopek, żadnego ściągania gumy, żadnego uważania na zatrzaski. Po prostu jeden przycisk. Naprawdę genialne rozwiązanie, proste i wygodne, ponieważ kolba jest ukształtowana trochę jak kolby Special Forces, dzięki czemu ta część tworzy nam bakę policzkową. Plastik również jest lekko chropowaty, nie błyszczy się. Dalej mamy dość masywny dosyłacz, który nadal do niczego nie służy, ale jest troszeczkę fajniej w amebie wykonany. Dźwignia przeładowania oczywiście otwiera nam pokrywę wyrzutnika łusek i tutaj widzicie komory hop-up. Natomiast co jest fajnego, gdyby dało radę zrobić zbliżenie, normalnie są kółka, które widzicie, którymi się obraca. Natomiast tutaj widzicie takie kółko. Jest to pierścień, który idzie dookoła komory hop-up, a nie malutkie kółeczko. Tak więc regulacja tego hopka jest dużo bardziej precyzyjna, ponieważ na większym kółku jesteśmy w stanie naprawdę bardzo dokładnie wyregulować ten hop-up bardzo małymi skokami. Tak więc komora jest naprawdę genialnie zrobiona, świetnie reguluje się ten hop-up i bardzo dobrze też to ustawienie hop-upu trzyma. <clears throat> Mało tego, nawet gumka jest dobra i nie ma sensu nawet wymieniać jej na zieloną G&G, chociaż oczywiście można. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy powiększone gniazdo magazynka, rozszerzone, czyli magwell, i tak jak widzicie, dużo większy przycisk do zwalniania magazynka. W zasadzie możemy na ślepo, spokojnie palcem wskazującym go nacisnąć. Nie musimy go szukać, nie musimy trafiać w przycisk, on ma dość sporą stopkę, jeszcze dodatkowo pod kątem i z moletowaniem, także naprawdę obsługa tutaj jest świetna. Chwyt pistoletowy, troszeczkę zmodernizowany niż standardowy od M4. Mamy tutaj bardzo wyraźny stepping, czyli taką chropowatą powierzchnię, do której ręka naprawdę świetnie się klei, nic nam tu się nie przesuwa, nie ślizga. Od spodu widzicie również fajne rozwiązanie. Dostęp do silnika, duża śruba, którą regulujemy docisk silnika do zębatek.
Spust. Spust działa tutaj na mikrostyku, a więc wystarczy go minimalnie wybrać. Wybieramy luz, po czym mikrostyk tylko odpuszczamy o milimetry i możemy strzelać bardzo szybko. Co ciekawe, jest to, jak zazwyczaj w Amoebie, karabinek wyposażony w elektroniczny system kontroli spustu z wbudowanym MOSFETem. System jest naprawdę świetny. Do tego spust na mikrostyku sprawia, że reakcja na spust jest błyskawiczna. W zasadzie, żeby była lepsza reakcja na spust, musimy już sobie kupić systemę. Natomiast ze wszystkich MOSFETów, jakie używałem, osobiście jakie testowałem, tu reakcja na spust jest naprawdę rewelacyjna. Myślę, że podobnym systemem, jeżeli chodzi o reakcję, jest ASCU trzeciej generacji, natomiast dużo lepiej od wszystkich zwykłych MOSFETów. Co ciekawe, oczywiście dzięki temu systemowi zawsze przy każdym strzale mamy pełny cykl, a więc tłok, zębatki, wszystko wykonuje nam jeden pełny cykl, nie zostaje nam napięta sprężyna, nie mamy zacinek, wszystko pracuje dokładnie tak, jak powinno. Sam używam od roku tego systemu, ani jednej zacinki, żadnych problemów, naprawdę rewelacja. Minus jest taki, że niestety uzależnia i potem właściwie ciężko już strzelać z elektryka, który nie ma tego systemu. Reakcja na spust naprawdę rewelacyjna. Z tej strony mamy bolt catch, który niestety nam nie działa. Logo Amoeby i selektor ognia. Selektor jest z bardzo wyraźnym klikiem, dodatkowo zabezpieczony wypustkami na korpusie w skrajnych pozycjach. Możemy sobie przez dodatkowy programator zaprogramować Amoebę tak, abyśmy mieli tylko ogień pojedynczy, albo zamiast ognia ciągłego burst trzystrzałowy lub po prostu odwrotną kolejność. Właściwie możemy zaprogramować dowolnie, musimy jednak mieć dodatkowy programator. Front, czyli komplet szyn RIS. Szyny są wykonane z tworzywa sztucznego, zamontowane oczywiście na metalowej lufie zewnętrznej i tutaj mała metalowa szyna RIS, z której podnosimy sobie muszkę. Na końcu standardowy gwint, z tym, że w Amebie gwint mamy nietypowo prawoskrętny. Chyba tak, ponieważ w zasadzie 90% replik ma gwint lewoskrętny. W Amoebie ten gwint niestety jest w drugą stronę. Czyli troszeczkę nam tutaj utrudnia montowanie sobie gadżetów typu tłumiki, jeżeli nie mamy ich obustronnych, czy na przykład tracery. Musimy uważać, ewentualnie dokupić sobie po prostu przejściówkę.
Magazynek. Magazynek również jest bardzo fajny. Jest to jeden z fajniejszych magazynków, jaki widziałem i używałem. Mamy tutaj właśnie bardzo wyraźną, chropowatą fakturę, dzięki której ten magazynek bardzo szybko wyciągniemy nawet spoconą, mokrą, brudną ręką, atrapę naboi oraz bardzo fajna rzecz, czyli uchwyt do wyciągania tego magazynka. Czyli jeżeli mamy w ładownicach, możemy sobie ten uchwyt podnieść i dużo łatwiej wyciągniemy wtedy go z ładownicy. A żeby nam nie przeszkadzał, w każdej chwili możemy go złożyć i używać jak zwykłego magazynka. Na dole pokrętło, ponieważ jest to magazynek high cap. I tutaj mamy klapę, którą wsypujemy kulki. Magazynek to oczywiście standard M4 o pojemności około 300 kulek. Założymy baterię, odciągamy stopkę i teraz tak, albo możemy ładować baterię w te części kolby, natomiast one są trochę wąskie, ewentualnie możemy baterię wpuścić w prowadnicę kolby. Tutaj generalnie niestety nie założymy zbyt dużych baterii. Tak jak widzicie, to jest bateria TM Energy o pojemności 2200 i niestety nie wchodzi nam tutaj w kolbę. Właściwie w prowadnicę wszedłby nam tylko jeden listek, dwa nie wejdą już. Założymy baterię 1200 pojemności, 7,4. Ona spokojnie nam w tą prowadnicę się zmieści. Będziemy jeszcze musieli jakoś upchnąć kable, tak aby ich nie przyciąć. W tej chwili replika jest już gotowa do strzału. To, o czym mówiłem, czyli właśnie ten super delikatny spust. Wybieramy luz i musimy odpuścić tylko minimalnie. Nie mamy tego, co jest w innych replikach, gdzie musimy nacisnąć spust do końca, potem całkowicie go odpuścić i znowu nacisnąć. Tutaj po strzale tylko odpuszczamy o bardzo krótko. Ogień ciągły również jest bardzo fajny, aczkolwiek oczywiście lepszy będzie na 11. Mamy przygotowany karabinek do strzelania. W tej chwili sypiemy kulki i za chwilę sprawdzimy na chrono. Producent podaje około 380-400 fps. No oczywiście za chwilę sami to jeszcze sprawdzimy.
Wkładamy magazynek i oczywiście zanim zaczniemy strzelać, zakładamy ochronę oczu. Ogień pojedynczy, a teraz ogień ciągły. Właściwie ostatni strzał możemy sobie darować, ponieważ replika zawsze i tak zrobi pełny cykl i zrzuci sprężynę. Sprawdzimy, ile realnie ma nasza ameba, amoeba właściwie. 405, 418, 417. Może rozgrzejemy najpierw trochę sprężynę. 422, 420, 425. Także w stoku, jak na niedużą łemeczkę, to całkiem niezły wynik. Waga naszej amoeby niecałe 2,5 kg. Tak więc nie przemęczycie się. Amebę naprawdę polecamy graczom na każdym poziomie, nawet tym bardziej zaawansowanym, zwłaszcza tym, którzy wiedzą, za co płacą i co chcą dostać za swoje pieniądze. Jakość naprawdę świetna, brak awaryjności, naprawdę sprzęt świetny. Sam mam, używam, zresztą nie tylko ja, w ekipie Tanich Militariów jest kilka ameb i wszyscy jesteśmy z nich tak samo zadowoleni, tak więc naprawdę polecamy ten karabinek. Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagrama i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie minęły Was żadne nasze nowości. W ramach ciekawostki podepniemy na chwilę jedenastkę 1500 i zobaczycie wtedy, jakie to ma auto. Oczywiście nie zmieści nam się do środka, więc będzie to tak sobie dyndało. I teraz zobaczymy auto.
Zdecydowanie robi robotę. Zobaczymy też reakcję na spust przy ogniu pojedynczym. Tak, to był ogień pojedynczy. I ponownie resztka kulek. Tutaj midcapy naprawdę nie starczają na zbyt długo. Ale jedenastkę trochę ciężko zmieścić, a szkoda.